Widzowie, tragedia się stała. Taka moc, że rozerwało ramę w kładzie. Coś tak czułem, że coś tak jest nie tak. Kład się pali, ja pier... Jak to się urywa?
Może od spodu. Nie no, nie wiem jeszcze, pomyślę.
Nie chce mi się spuszczać paliwa, bo tu jest tak porządnie zrobione. Bo kurde, żeby to nie wybuchło w sumie. O nie, o nie! Pierdziele, to wybuchnie, jak to będę spawał. Ja pierdzielę, patrzcie to, patrzcie to. Tutaj jest normalnie urwane. Kurde, to Moretti. Olej już spuściłem, bo trzeba będzie go wywrócić. Od razu się wymieni olej. I jakbym go wywrócił, i tak by się wylał gdzieś tutaj przez ten, ten, tą odmę, czy jak to tam. Więc od razu olej się wymieni, bo już jest. Już jest, już jest, gdzie to jest? Tutaj jest siedem i dwie motogodziny. I już zdążyło rozerwać ramę. Ja pierdzielę. Przy siedmiu motogodzinach. Coś tak czułem, że coś tak jest nie tak i tak patrzę. Tylko że to nie jest jedno miejsce. Jest jeszcze tutaj, o, o, o tutaj, tu, tutaj widać drugie miejsce. Tutaj jest trzecie miejsce. Tutaj zaczyna, o, o, tutaj tak pękać. W czwartym miejscu. To już jest cztery miejsca. Ja pierdzielę. To już wszystko pęka. No, taka moc, że kurde rozrywa kłada. Nie no, to trzeba będzie wzmacniać. No a felgi jak się trzymają? Felgi chyba też tuningowane, jak widać. I jeszcze wleci nowy kocyk, bo ten totalna tragedia. Dobra, mam coś takiego. Coś takiego.
Jakby to zrobił i to położył... Nie, kurczę, tak to nie. Tak też nie. Kurde, bo tu poczekajcie, bo tu jest tu. Kurde. Może od spodu. Nie no, nie wiem jeszcze, pomyślę.
Z drugiej strony
jest dużo gorzej. <laughs> To się ledwo trzyma. Takie coś by mogło być w sumie. O, nie no, tak to nie. Kurde, od spodu chyba.
Dobra, działamy. To trzeba będzie dupcyć. Kurde, to paliwo. Kurde, się leje, już się leje, już się leje. Już się leje paliwo. Już się leje paliwo. Nie chce mi się spuszczać paliwa, bo tu jest tak porządnie zrobione. Tutaj wężyk, cykfuch. Nie chce mi się tego...
Bo kurde, żeby to nie wybuchło w sumie. Ja pierdzielę, to wybuchnie, jak to będę spawał. <laughs> Tak jak loncin.
Ale zaraz to pierdzielnie, bo ten bak jest zalany.
Nie, ostrożnie.
Nie no dobra, to chyba trzeba spuścić to paliwo jednak. Chyba jednak trzeba spuścić, bo to tak nie będzie. To tak nie będzie. Nie będzie, nie będzie, nie będzie.
Żebym się zaciskał, żeby to było dobrze zaciśnięte. A teraz weź to. O, języka nie uszkodź. Dobra, chyba się udało. Uj, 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 uj,
Ujujuju, moje paliwko. Ujujujuj. Leje się. Kurde. Kurde, ja sobie leję paliwo. Patrzę, a patrzcie to. Tu, kurde, udupcył się plastik tutaj. To było w sumie... Ja nie wierzę. Jak, ja, jak to strytytkować teraz? Dobra, widzowie, znowu jest <laughs> przypał. Ja to tak trzymam, co nie trzymam już tak dwie minuty. Patrzę. Tu już się nic nie leje. Ja to tak siedzę normalnie i czekam na nic. Dobra. Dobrze. Dobra. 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 Dobra, teraz to pospawam. O, patrzcie, tu widać dobrze. Tu pękła rama. Tu pękła rama. Z tamtej strony tu. O nie, tu jeszcze jest jakieś pęknięcie. Kurna no. Dzika moc. Dobra, spawamy. Ty widzowie, a patrzcie to. Patrzcie to, od wymiany. sześć motogodzin, patrzcie ile opiłków. To widać? Widać chyba na korku. Bo tu będzie spawane, żeby tam nie nawaliło jakichś, nie wiem, opiłków. To jeszcze wytrę i zakręcę korek. Widzowie, kur... Quad się pali, ja pier... Jak to się urywa? Ja... Kur... Ja nie mogę. Ja nie mogę. Ja nie mogę. No nie. Kur... Co tu się odwaliło? Ja... Widzowie. Tego to ja się nie spodziewałem. Chyba całe to paliwo z gaśnika się jeszcze nie wylało. Co tu się stało? Ja pierdzielę, filtr się zajarał. Ja nie mogę, no nie, kłada mi nadpaliło. Co to za sprężyna? What the... A to z tego filtra. Ja... Nie. Nie. Co jakie tu straty są jeszcze? Oprócz tego filtra zasranego. Ja nie mogę, do filtra mi nawaliło gaśnicy proszku.
Kabla mi zjarało. Nie. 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 Zjarało mi moduł. Zjarało mi kabla. Zjarało mi drugiego kabla. Ja nie mogę. Kurde, jak tu biało. Maska cała biała. Pierwszy raz w życiu gaśnicy używałem w ogóle. Gdzie ja tę zawleczkę rzuciłem? Teraz to już chyba trzeba będzie ten plastik jakiś kupić, kurde, nowy. Filtra, no, no i jak? No to gaźnik do czyszczenia. Gaźnik do czyszczenia. No strat takich większych nie ma, oprócz tego plastiku. Filtra. Czyszczenie gaźnika. No nie, no ten kabel w sumie. No nie, no nie wygląda tak kurde tragicznie, ale chyba się w środku jeszcze nie zjarał. Co tu jeszcze? Jakie straty mogą być? Ten przedni plastik. Ja. Ale to jest w ogóle nagrzane. O Boże. Przez swoją głupotę w sumie. Mogłem jeszcze poczekać. Ale w sumie nie wiedziałem, niczemu się to zajarało. Od spawu poszło, ten filtr co tutaj był się zajarał. Się zaczął palić plastik, się zaczęło palić. Pewnie jeszcze jakieś tam paliwo było w gaśniku. Dobra, po wstępnych oględzinach straty są następujące. Jest tak, filtr, plastik, kabel, drugi kabel, mocowanie modułu. No i w sumie czyszczenie gaźnika, sprzątanie podłogi. No i chyba tyle, no. Co tu jeszcze więcej? Się udało szybko ugasić. Dobrze, że gaśnicę mam, kurde, bo albym teraz tak jebnął, a to jest odbezpieczone, alby to poszło. No i nauczyłem się używać gaśnicy. <laughs> Jest jakiś plus. A, jeszcze kurde jedno. Nawaliło tam z tamtej strony do filtra oleju. I z tej strony do filtra oleju. No to skoro się spaliło, to co się miało spalić, to już chyba się nie będzie palić. Ale biało, normalnie jak w zimie. Dobra, z tej strony się udało pospawać. Yy, jest tak, jeden płaskownik tu, drugi tu, taki już dłuższy, żeby to tak trzymało dłużej. Tam jest obspawane z tamtej strony od środka, tu z przodu, z tyłu. Tu jest poprawione, tu jest poprawione. No i tu jest obspawane tu, z tyłu, tutaj. Jeszcze go odwrócę w drugą stronę i z tej strony, i z tamtej strony od dołu. No i ogólnie jeszcze od góry potem, tutaj. <laughs> Tym razem się nic nie zapaliło. Kurczę, no i są te dwa płaskowniki z tej strony. O, tutaj się obspawa tu, tu się zaspawa. I tutaj się, o, tu się zaspawa, tu się obspawa. I powinno będzie trzymać, bo tu jest pospawane. Tu jest git.
Ja pierdzielę. Tu chyba jest git, no. Troszkę tak lekko można dziabnąć. No, ale to i to najważniejsze. Dobra widzowie, z drugiej strony wygląda to tak. Tutaj jest obspawane cykfuch. Tu, tutaj też obspawałem. No i tutaj obspawałem. Tutaj było. Jeszcze tylko z góry. I będzie luksusowo. I też się nic nie zapaliło.